Cześć, witajcie, ja jestem Kapsel16 i witam was w minigierce MobWars. Dzisiaj sobie zagramy MobWarsy. Wejdę sobie na pole 1. Mało graczy jest, dlatego że nagrywam to z rana, ale to nic. Myślę, że jeżeli po prostu trzeba będzie czekać, no po prostu zrobię cięcie i nie będziecie musieli tak długo czekać. Zagramy sobie dzisiaj MobWars, myślę, że tak z 3 arenki. Zobaczymy, jak dzisiaj pójdzie mi.
Także no. No tak jak widzicie tutaj, mało jest gracza, ale to nic. Już teraz o, odliczanie jest, więc spokojnie, nie musiałem robić żadnego cięcia.
No i dobra. Wy ten materiał widzicie w czwartek, a następny materiał w piątek pojawi się z czego? Czekajcie, z czego to ma się w piątek materiał pojawić? Chyba z... Kurczę, już zapomniałem. W każdym bądź razie wczoraj widzieliście na pewno Skyblocka, więc koniecznie tam, jeżeli nowe osoby, zapraszam po prostu do tego, aby obejrzały, znaczy nowe osoby, osoby, które po prostu nie widziały poprzedniego materiału, zapraszam do obejrzenia. Macie tutaj teraz adnotację, się wam wysuwa. Koniecznie go obejrzyjcie i zaznaczcie w ankiecie, czy chcielibyście po prostu, abym nagrywał Skyblocka. Nie ukrywam, że fajnie, dla mnie było fajnie się nagrywało takiego Skyblocka, ponieważ mógłby nagrywać o każdej porze dnia, a na serwerach to wiecie, jak to jest. Jak się chce wcześniej po prostu nagrać jakiś filmik, odcinek, no to... Znaczy wcześniej odcinek. Jakby się chciało nagrywać rano odcinek, to może być za mało graczy i na arenie może być po prostu mało graczy i nie można za bardzo nagrywać, a tak takiego Skyblocka mógłby nagrywać o każdej porze dnia. I no, mnie by taka opcja odpowiadała, ale to tylko będzie od was zależało, czy będziecie chcieli takiego Skyblocka. Oj, kurczę. Więc tam koniecznie zaznaczcie w ankiecie, bo tam będzie ankieta. O kurczę, już tutaj kolejna fala, a ja tu gadam. Dobra, czy... Kurczę, co mnie tak bije? Dobra. Pewnie ten Blaze się na mnie. Dobra. Dawaj mi serducho, dawaj mi serducho. Okej. Dobra, trzeba wiać, trzeba wiać, trzeba się ubierać, bo ja nie jestem ubrany. Słaby koło jakiegoś gościa. Wow, zepchnął mnie za chwilę. Tak dalej pójdzie. Kurde, te zombiaki się na mnie uwzięły. O, tutaj ktoś padł chyba, bo tutaj są itemy czyjeś. Ale teraz już są moje. Zjem sobie steka. Kurde, ale ten gast jest. Co za boss. Się wziął na mnie ten boss. Spodnie mam jakieś? Mam jakieś spodnie, mam jakiś hełmik. Mam maskę, więc sobie szybko założę maskę. Tego zombiaka zaraz wywalę. Dobra, trzeba uciekać. Głodny nie jestem. Pasowałoby jakiś lepszy mieczyk. Mam lepszy mieczyk, tylko kurde, muszę się schować. Bo tu zombiak mnie jakiś goni, ale dobra. O, tutaj, o właśnie. Ten miecz będzie dobry.
Kurde. Nawet przez drzewa się ich kule przebijają. Takie ogniste. Dobra, trzeba atakować. Najlepszą obroną jest atak. Wow. No dobra, może niekoniecznie. Trzeba będzie się schować, skitrać gdzieś. Wow, szkielet. Trzeba go zabić, bo on dobry strzelak jest. Wow. Dobra, trzeba uciekać. Mam mało serduszek. Ciekawe, ile graczy zostało. Aha, ja sam zostałem. No właśnie, dlatego się gaz na mnie uwziął, bo ja sam zostałem. Ja tak właśnie myślę, czemu na mnie akurat. Ja chyba nic nie skóram, mam serduszko tylko. Wystarczy tylko, żeby teraz jakiś mob albo właśnie ten boss rzucił jakieś kilka kul i po mnie. Jest dopiero czwarta fala. Dobra, uciekam. Jeszcze na razie żyję, jeszcze na razie walczę. Ale coś myślę, że... Dobra. No już mam pół serduszka, to nie było szans. Żadnych szans po prostu nie było na to, abym wygrał to. No dobra, wchodzimy sobie na kolejną arenę na Western. Mi się wydaje, że jest za głośno. Troszeczkę ściszę. Dobra, do 20. Mi się wydaje, że jest zbyt głośno. Znaczy to i tak jak będę po prostu montował ten film, to będę się starał, aby mój dźwięk był po prostu głośniej od dźwięku z gry. Aby był po prostu no, głośniejszy. Dobra. Jeszcze ruszę tutaj na skrzynkę. Mam strzały, mam hełmik. Dobra, wezmę sobie... Co to jest? Baseball... Co? Baseballówka. Aha, dobra. Taki kask, baseballówka. I dobra, ja będę tutaj przy tej skrzynce. O, mam żelazo, to dobrze, to dobrze, to się cieszę z tego. Fajnie by było, jakby teraz z tej skrzynki wypadła klata, spodnie, buty, jakiś jeszcze lepszy mieczyk. Fajnie by było. Cieszyłbym się z tego. Na razie będziemy czekać na tą pierwszą falę, aby mieć jakiś item, bo widzicie, jakie mam lipne. Więc poczekamy sobie. No i dobra, o, mamy ubijacze, dobra, i mamy klatę, to szybko, to spoko, to fajnie, to cieszę się. Ubijacz jest dobrą bronią. Okej. Dobra, chodźcie tutaj zombiaki do mnie. Manekin challenge. Ja też będę stał. Ale nie no, kurczę, co się dzieje? Wow. Nie wiem, co się dzieje. Ale jakieś, kurczę, takie są lagi u mnie. Nie wiem. O, Enderpearl. Dobra, kurde. Trzeba się przetepać. Ucieknąć. Już wykorzystałem Enderpearl, już mam pół serduszka i padłem, bo wyskoczyłem. Kurczę!
Ech, dlaczego?
Dobra, western. Jest dwóch graczy. Za szybko padłem, więc dobrze. Zobaczymy się po króciutkim cięciu. Zobaczymy się, jak już po prostu arena wystartuje. Okej, już jestem po takim cięciu. Kilka sekund mi pozostało do rozpoczęcia areny. Lecimy na tamte skrzynki. Tutaj. O, bardzo dobra skrzynia. Mam tutaj klatę. Mamy strzały i kilof. No kilof drewniany to nie wiem, za bardzo mi się chyba nie przyda, więc go wywalę już od razu. Będą lepsze kilofy na pewno. Jestem tego pewien. Okej, to ja sobie zrobię może tu jakieś schodki takie, abym sobie mógł tutaj wchodzić. Dobra. Tutaj, o, dobra. O, dobra. Teraz trzeba uciekać, bo już kurde zombiaki się na mnie prują. Jak zwykle w tych Mobwarsach. Jest tak, że to się zombiaki na mnie prują i nie wiem dlaczego, ale dobra. Ale niech tak będzie. Niech tak po prostu będzie. Dobra, już sobie będę miał pół, już będę miał pół serducha, a nie, serducho będę miał. Dobra, to się cieszę z tego. Zobaczymy, co tutaj w skrzynce. A, nie, to tylko złoto. To sztabka złota to szkoda brać. Okej. O, Air Max, to fajnie, to się z tego cieszę. Dobra, jakieś bloki. Dobra, kurde, trzeba teraz ich zepchnąć, aby mi nie przeszkadzali. O kurde, mały zombiak, to jest... On to jest normalnie. To jest przekichana sprawa z małym zombiakiem. Trzeba uciekać, bo ten mały zombiak to naprawdę on jest taki... O. Dobra, o sobie... O, super, padli pajęczynę. Dobra taktyka, żeby zombiaki padły w pajęczynę. Wtedy... Okej. O, tu mały zombiak, to też go zabiję. Będę miał serducho. No i super. Mam już 3 serducha. To się z tego cieszę ogromnie. O, tam gracze zabijają tego bossa. Próbują zabić tego bossa. Próbują mu odebrać kilka żyć. No to dobra, to się cieszę z tego. Bo jeszcze żadnej areny nie wygrałem. Jeszcze w ogóle nie wygrałem w Mobwarsach. Ani jednej areny, więc fajnie by było jakby w tym odcinku wygrać. Chociaż wątpię w to, ale jeszcze na razie nie padłem, więc będę się starał. Może mi się uda w tym odcinku wygrać. Nie mówię nie. Kurczę, ale mnie na prawo i na lewo rzucają. Kurczę, pasowałoby coś też zjeść. Dobra. O kurczę, wpadłem w pajęczynę. Szybko zjem steka jakiegoś. A tutaj szkielety, kurczę. Dobra, trzeba ich jakoś wyjaśnić. Mieczykiem, kurde, nawet drewnianym, bo to jest jakiś dobry enchant narzucony. Dobra, i teraz trzeba uciekać. To jest pajęczyna. O, dobra.
O ja, ale mi wysadził. Wow, ile graczy zostało? 3 graczy. Ja i jeszcze 2 graczy zostało. Wow, mam 2 serduszka i pół. O kurde, tutaj jeszcze zombiak. Ja nie mogę. Dobra, uciekaj, zombiaku. O, creeper taki wykoszony. To nie, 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 uciekam, uciekam od niego. Uciekać od nich. No i zabili mnie. Dobra, jak będzie jeszcze jakaś arena. No dobrze, miało być 3 areny, ale postanawiam jeszcze zagrać czwartą arenę, bo coś czuję, że może by się mi udało. Już teraz trochę więcej graczy gra. No dobra, wejdę sobie może w las. Chyba w ogóle dzisiaj... Aha, ja to weszłem jako spektator. To nie, to nie, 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 nie. To nie chcę jako spektator. Kurczę, oni na western. No dobra, na westernie. Jeszcze raz spróbujemy na westernie. O, w sumie już tutaj czas odliczeń, więc nie będę robił tutaj jeszcze jednego cięcia. Albo nie. Zrobimy cięcie. I zobaczymy się, jak już będę przy skrzynce. Ok, już jestem przy jakiejś skrzynce. Już biorę sobie tutaj itemy. Akurat kompas przez przypadek tutaj wziąłem. Znaczy, przez przypadek tutaj kliknąłem na kompas. Dobra, tutaj sobie zrobię jakieś schodki do tego, aby mi były sobie. Ja tu będę przy tej skrzynce. Ja sobie już tą skrzynkę zarezerwowałem. Schodki dobudowałem tylko po to, aby być przy tej skrzynce. No i dobra, pierwsza arena już ruszyła. Tu hełmik, tu jakieś buty, to się z tego cieszę. O, dobra. Dobra. Dobra, już mam serducho, pomogłem tutaj ziomeczkowi. A tutaj niczego nie ma takiego. Jeszcze pasowałoby spodnie. Dobra. Może tutaj. O, tu strzały. Dobra, strzały też biorę. Już mam stack, wow. Dobra, ja jestem przy tej skrzynce, gościu. Ja sobie tą skrzynkę zarezerwowałem. O, no i dobrze, mam jakieś deksowe spodnie. To się z tego cieszę. To się z tego cieszę. Dobra, trzeba zombiaka zabić. Tutaj te blazy, bo one lubią podpalać. Trzeba ich pozabijać, kurczę. I serduszka. Dobra, trzeba tego blaze'a jakoś wyjaśnić. Dobra, tutaj jeden. Tu teraz drugi. O, ho, ho, ale mnie wypycha. Ajajaj. Dobra, ja uciekam może. Może ucieknę tutaj. Wow, kurczę, a co za gast? Co za ten boss? Mnie tak wypycha na prawo i na lewo. Ja pierdzielę, co jest? Jest 10 graczy, a ten boss się na mnie zawsze uweźmie. O, ten mały zombiak. To jest przekichana sprawa z tym małym zombiakiem. Ciężko go trafić. O, ale go zabiłem, to dobrze. Sobie może buty zmienił. Tu by sobie dał na dwójkę. Nie mam łuku? Nie mam łuku. No nic. No nic. O, tutaj się gość zabunkrował, naprawdę. Ale odważni oni są. Co za odważni gracze. Ten filmik chyba nazwę najodważniejsi gracze MobWarsów. Tak nazwę po prostu swój film.
Wow, widzicie to? Creeper, o, ten zwykły creeper, to ja sobie go zabiję. O, tutaj jakiś gracz padł. Wow, ale mnie wypchnęło. Normalnie tak mnie wypchnęło. Dobra, jeszcze sobie zjem jakiegoś steka, bo jestem głodny. Tutaj się skitram na chwilę obecną. O, tu sobie to wezmę. Tu sobie koronę założę. O, tu już jakiś zombiak leci na mnie. A spokojnie, ja cię tutaj wyjaśnię. Ja sobie z tobą poradzę. O kurde. Czy sobie poradzę? No, myślę, że poradzę sobie. Chociaż była tam dziura. Kurczę, czwarta fala, a ja padłem. Ale to przez dziurę, nie zauważyłem dziury. No nic. Także to by było na tyle. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Jeżeli dotrwałeś do tego końca, no to możesz po prostu załapkować. Jeżeli jesteś nowym widzem, no to możesz zasubskrybować mój kanał. Teraz pojawi ci się tutaj taki... Czekaj, z której strony ta animacja? Myślę, że tutaj na środku po prostu pojawi ci się animacja zasubskrybowania kanału. Też nie. Pojawi ci się po prostu taka adnotacja tutaj, takie kółeczko na mojej główce teraz, właśnie w tym momencie na mojej główce, więc jeżeli jesteś nowym widzem, to kliknij. Jeżeli nie widziałeś poprzedniego materiału, to tak jak mówię, zobacz sobie, bo nagrałem tam Skyblocka. No i to tyle. Trzymajcie się, do następnego razu. No i cześć.